Tak wygląda ten ostatni przewrócony ul. Tak wygląda. Zaraz się przekonamy, jak wygląda. Został tutaj kawałek ciasta. Widzę, że opitolili całe ciasto. Dobrze. Jako jedyny ul dostał ciasto, ponieważ stwierdziłem, że po tym przewróceniu jakoś rodzina osłabła. I pomyślałem, żeby dać jej ciasto. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. No z góry widzę, że taka słaba nie jest. Zobaczymy, co tam się dzieje w środku, czy ta matka podjęła czerwienie. Pokarm, pokarm. Tutaj to już lżejsza ramka. Co my tutaj mamy? Muszę do słońca. Pyłek i wyczyszczone komórki już są na jajeczka. Kolejna ramka. I tutaj już jest czerw. Już jest czerw. No i faktycznie tutaj pokarmu za wiele nie mają. Z innych uli, ale to była jedna ramka czerwiu, to jest druga ramka czerwiu, są jajka. Do słońca są jajeczka. To jest druga ramka czerwiu. Trzecia ramka czerwiu. Odsłonię, może będzie lepiej widać. Trzecia ramka czerwiu. No prawie cała. Z innych uli powycofywałem troszkę pokarmu, także im dołożę tutaj. Zabiorę może tą ostatnią ramkę, ona prawie pusta jest. Dołożę im tu dwie ramki pełne.
I tutaj kolejna ramka czerwiu. Jest cała larw, jajeczek. Od końca do końca są jajeczka. Od beleczki tutaj praktycznie do końca. Z tej strony to samo. Nie wiem, czy będzie widać na filmie. Już tak spróbuję. Z tej strony to samo. Zobaczymy dalej. Czyli matka jest, czerwi. Przewrócenie praktycznie nie zaszkodziło. Tyle dobrze. Tutaj mamy pyłek i jajka. Pyłek i jajka. Larwy. Już też nawet są larwy. Z tej strony nie, z tej strony tylko pyłek. Jest nanoszone dosyć dużo pyłku. Matki nie widać, nie będę jej szukał. Na pewno jest. Nie wiem ile było, 4 czy 5 ramek czerwiu, 4 chyba. Coś ta ramka jakoś taka płaska, co to jest? Nie, to jest czerw, dobra. Góra ramki niedobudowana. Tutaj, co my tutaj mamy? Aha, to już jest przygotowane na czerw i pyłek. Czyli było raz, dwa, trzy, cztery, pięć ramek czerwiu. No dosyć ładnie. Tutaj jest pokarm, pokarm. W tej ostatniej też jest pokarm. Przyniosę jeszcze jedną z pokarmem, zamykam. Dzięki, na razie.